Cześć, witam. Dziś przedstawiam Wam swój zestaw szybkiego reagowania, czyli szóstkę z beczkowozem HTS 100 do rozwożenia pofermentu gnojowicy i innych płynnych nawozów naturalnych oraz kierowca K700 z pługiem Kverneland BB100. Warunki do nagrań mam bardzo ciężkie, ponieważ no pogoda jest ładna, ale wiatr jest tak okrutny, że nie wiem, co mi się uda z tego zrobić. I zasłaniam się na wszelki sposób tutaj kurtką, czym tylko mogę, aby stworzyć dla Was ten materiał. Tak więc mam nadzieję, że nie będzie tu Wam to w niczym przeszkadzać. No i postaram się jak najmocniej ograniczyć te podmuchy wiatru. Nie mam jeszcze aż takich wynalazków, żeby wiatr podczas nagrań był eliminowany. Dobra, dlaczego nazywam to zestawem szybkiego reagowania? Jak dobrze wiecie, ja nie posiadam własnej hodowli, nie mam żadnych zwierząt i dostęp do nawozu naturalnego własnego no jest żaden po prostu. Kupuję właśnie taki nawóz naturalny, czyli poferment albo gnojowicę w pobliskiej biogazowni lub też od znajomych, którzy prowadzą hodowlę trzody chlewnej i dostarczają mi te towary bezpośrednio autem ciężarowym z cysterną do samego pola. Wtedy, kiedy wylejemy całą cysternę, rozleję całą zawartość tej cysterny szóstką z beczkowozem, cysterna odjeżdża do zatankowania, po prostu jedzie po towar, a ja w tym czasie, czekając na tą cysternę, wsiadam w kierowca i zaraz bezpośrednio po rozlaniu przykrywam, tak jak wedle wszystkich wymogów, przykrywam rozlany nawóz. Dlatego parkuję sobie dwie maszyny zawsze przy tym rozlewaniu na polu i żeby nie tracić czasu, wskakuję z jednej na drugą i działam. Tak to wygląda. Poferment rozlewam właśnie pod uprawę kukurydzy na ziarno. W zeszłym roku też tutaj była ta uprawa. Kukurydzę można ileś lat siać po sobie. Ziemia tutaj jest to zbiór klas ziemi od trzeciej do szóstej z przewagą 4, 5, 6. I to jest ziemia, jak dobrze Wam wiadomo, jak popada, to urośnie. Rozlewamy poferment, przykrywamy go, doprawiamy pole i wtedy będę siał kukurydzę. Dzisiaj dzień, w którym to nagrywam i rozlewam, to jest 22 kwietnia. Jest tak cholernie zimno, że tak powiem, że nie wiem, czy na pewno, czy czasem po majówce nie będę tego robił. Zobaczymy, no wszystko zależy od aury, ale przygotowanie no musi iść już trochę wcześniej. Dobra, teraz przejdziemy do samych sprzętów. Zaczynamy od samego tutaj kierowca z pługiem. Kierowca już dobrze znacie. Pług no też mniej więcej wiecie, Jak on u mnie się sprawuje, jak ja nim orzę, to już na kilku materiałach Wam pokazywałem. Co do samego pługa, może jest to, tak jak wspominałem, Kverneland BB100. Nie znam roku produkcji, ale coś koło chyba 2000. Nie jestem do końca pewien. Zakupiłem go 2 lub 3 lata temu, już teraz nie pamiętam. Od jednego pana, który tutaj mnie ogląda i na pewno się odezwie w komentarzu. Było to około 110 100-110 km od mojej miejscowości, od Wierzchowa. I przyprowadziłem go sobie swoją szóstką, ponieważ przetransportować tak długi pług, no nie byłoby to tanie. Te 100 parę kilometrów odległości to też nie jest jakaś tam horrendalna odległość, więc postanowiłem nie zawracać nikomu gitary, tylko po prostu wziąłem sprawy w swoje ręce. Wtedy jeszcze też nie miałem Volvo. No nie miałem Volvo, tylko miałem Jelcza. Ale postanowiłem wsiąść w swoją szóstkę. Wystartowałem któregoś tam dnia o godzinie 6 rano, a na godzinę 14 byłem już z powrotem w domu z pługiem. Bo jako że ciągnik leci 40 na godzinę, to obróciłem to raz, dwa. Tam już pług był przygotowany, tylko wpadłem, zaczepiliśmy, rozliczenie i odjazd. Dlaczego właśnie postawiłem na taki pług, a nie na pług obrotowy? No jest kilka przyczyn tego. Pług zagonowy, jak wiadomo, jest dużo tańszy w zakupie, jest też pługiem tańszym w eksploatacji i tak jak widać po tym pługu, jest to bardzo, bardzo, ale to bardzo prosty pług. Na zabezpieczeniach resorowych minimum hydrauliki, minimum wycieków, minimum pękających węży. Na siłowniku mamy tylko tylne koło podporowe i regulację szerokości orki. Nic tu nie ma zbytnio skomplikowanego. Tak jak mówię, dużo mniej elementów ruchomych jak przy każdym pługu obrotowym. I powiem szczerze, no mi nie przeszkadza to, że ja mam bruzdę na polu. Dla mnie to nie jest żadna przeszkoda ani nic. Przyjadę talerzówką, zaciągnę tą bruzdę i nie ma żadnego problemu. Ja orałem obrotówkami, ja wiem, że tym się bardzo wygodnie orze. Ale przerost formy nad treścią, a z drugiej strony duży pług właśnie obrotowy do tego konia, no to jest, jakby to powiedzieć, dwa razy koszt zakupu takiego kierowca. Bo taka jest prawda. I taki pług był dużo lepszym rozwiązaniem w zakupie przy moich działkach, ponieważ posiadam działki o areale od hektara do nawet 50 hektarów. No, bardzo różne powierzchnie i orka tym pługiem na hektarowej działce jak najbardziej jest wykonalna. Dużo bardziej wolę ten hektar zaorać teraz kierowcem, niż miałbym wsiadać do szóstki z pługiem i orać to szóstką.
Tak więc no, a obrotowym pługiem zaorać hektarową działkę takim zestawem, no to chyba to by było słabo wykonalne. Same ubrocia zajęłyby całą działkę. Dlatego został wykupiony zagonowy. I przerwa w działaniu, ponieważ nadjeżdża towar. I już kolejna cysterna za nami. Wracając jeszcze na chwilę do samego pługa. Tak jak widzicie, jest on świeżo po wymianie wszystkich dłut, lemieszy, piersi, odkładni. Po prostu pług dostał drugie życie, ponieważ no już poprzednie zestawy, jak go kupiłem używanego, no były już mocno, no nie mocno wyeksploatowane, ale dołożyłem mu jeszcze 500 hektarów i po prostu już należała się wymiana, bo już były poprzecierane odkładnie, poprzecierane piersi. Tak więc no nie było innego wyjścia, trzeba było zakupić nowe. I tutaj wielkie podziękowania dla kolegi Macieja Gospodarza, ponieważ udało nam się jakoś nawiązać ostatnio kontakt właśnie w sprawie pługów. Jak dobrze pamiętacie, u mnie akcję kroiłem na złom pług B201 Fortschritta i Maciek odezwał się do mnie, czy nie zostały mi jakieś części. No niestety, no już nie zostały. I tak od słowa do słowa. I dał mi namiar na firmę, która zorganizowała właśnie mi takie elementy. Tak więc dziękuję Ci, Macieju, za małą pomoc. No i przechodzimy teraz do beczkowozu. A beczkowóz, którym rozlewam wszystkie nawozy naturalne, jest to stary, poczciwy HTS 100, forsznitka, bambułka, czy jak tam różnie ludzie ją nazywają. Ja osobiście mówię na to brzydko gównowóz, no bo <laughs> taka jest prawda. Beczka kupiona w roku 2017. Oczywiście, jak to standardowo bywało u mnie, kupione totalne zwłoki, rama w stanie dezel, beczka dziurawa, bez tylnego włazu, z pompą napędzaną hydraulicznie w stanie żadnym praktycznie. I tak jak zawsze Łukasz robi, beczka została rozebrana do cna, do gołej ramy, do gołych wszystkich elementów i poskładana na nowo. Rama, podwozie, wahadła, wszystko zostało wypiaskowane i pomalowane. I tak jak znowu to widać, jest pomalowane w kolorze mojej szóstki, żeby to ładnie wszystko pasowało. Pompa, jaka tutaj teraz jest zastosowana, bo zaczniemy od niej, jest to pompa Europe PN 106, bardzo dużej wydajności. No tak jak widzicie, no wszystko jest brudne, uwalone, ponieważ no to robi w brzydkim towarze. Wiecie sami, jak to z nim jest. Dlatego tak to też wygląda. To nie jest tak, że ciągnik non-stop stoi czyściutki i pachnący. U mnie sprzęty są wykorzystywane bardzo, bardzo intensywnie.
Pierwsza pompa, jaka tu była zastosowana, to była ta nasza pompa polska Meprozet T529, jak się nie mylę. Ale problem był tego rodzaju, że po prostu ona miała wyjście na wałek WOM. No oczywiście wałek bez osłony, ale tutaj no nie dość, że to jest wałek starszego typu, to jeszcze też żaden inny wałek nie zdawał tu egzaminu. Miałem tutaj też wałek szerokokątny, za który dałem ponad 1000 zł i nie zdał się tutaj. I byłem bardzo niezadowolony i zdenerwowany z tego powodu i dlatego jest taki wałek, jaki jest i on najlepiej tu się sprawdza. Stary, polski komunistyczny wałek. Wracając do tematu poprzedniej pompy. Wałek w tym Meprozecie wychodził mi tutaj z boku przystawki. No i tak jak widzicie, no tutaj już jest w tej pompie. Wychodzi on z dołu i ten kąt wałka jest dużo mniejszy. W tamtym Meprozecie było to po prostu bardzo wysoko i rwało mi wałki, robiły się różne rzeczy i musiało to zostać poprawione inaczej. Została właśnie zakupiona taka pompa o dużo, dużo większej wydajności i została wycięta tutaj półka na tą pompę. To jest standardowa przeróbka we wszystkich HTS-ach. Już tutaj jak oglądałem wielokrotnie, ludzie przerabiali to już od dawna, tak więc to nie jest żadną też nowością. Wyjście tutaj, co widzicie, powietrza, czy też jak powietrze pompa zaciąga, czy też tłoczy. No, jest to mój jeden wielki mankament i jeden wielki problem, ponieważ pompa, jak widzicie, jest zamontowana dosyć blisko końca zaczepu. Nie chciałem jej też puszczać tak dużo dalej, ponieważ no, tak jak widzicie, wyjścia, nie wyjścia, tutaj zawór odcinający, to wszystko i tak już jest blisko samej beczki. No i dlatego tutaj to tak zostało, ponieważ ramiona przy skręcie maksymalnym potrafiły mi tu zahaczać. Tak jak widzicie, tu już też jest wyłupany kawałek. Po prostu no nie mam innego rozwiązania. Miałem tutaj robione węże odprowadzenia, wszystko to, co powinno być, ale to wszystko właśnie przez to, że mam tutaj te złącza hakowe CBM i przy ostrych uwrociach, zakrętach, to wszystko mi po prostu rozwalało, niszczyło. No nie znalazłem na razie żadnego rozwiązania na to. No i to jest taka moja bolączka przy tej beczce, jedna i jedyna. Idąc już dalej, tak jak widzicie, zostały zastosowane zawory podciśnieniowy i nadciśnieniowy. Pompa uzyskuje, znaczy inaczej, zawór jest ustawiony na ciśnienie jednego bara podczas tłoczenia i pół bara podciśnienia. Takie tutaj mam poustawiane te ciśnienia i innych nie potrzebuję. No, zbiornik od pneumatyki jest tutaj. Pneumatyka została zrobiona cała na nowo w tym beczkowozie. Oczywiście po mojemu.
A niech tutaj wejdę. Tak jak widzicie, oj, ten wiatr. Siłowniki pneumatyczne zastosowałem już nowszej generacji. Dokupiłem taki surowy, dosyć dłuższy uchwyt właśnie do tego siłownika z różnymi nastawami. Gotowy na internecie. I po prostu na jednej ze swoich ucinarek robiłem po prostu próby. Kiedy miałem założone całe tutaj już cały wózek, docięłem na odpowiednią odległość, robiłem kilka przymiarek, aby przy pełnym ruchu całego tutaj wózka nie zahaczało o tą ramę. I udało mi się to. Jest to po prostu ścięte pod odpowiednim kątem i na odpowiednią wysokość. I bardzo dobrze to się sprawdza. No, beczkowóz hamuje, można powiedzieć, z metra. Tutaj trzeba ostrożnie z tymi hamulcami teraz. Cała instalacja jest na nowoczesnych tych złączach mosiężnych oraz rurkach tych plastikowych, tak jak w ciężarówce. W beczkowozie również było roztaczane i tulejowane wszystkie tutaj te łożyska ślizgowe. Na tych nowych tulejach jest to zrobione bakielitowych czy kręgielitowych, no nie pamiętam jak to tutaj, jak ten materiał się nazywał. Ale bynajmniej wszystko było robione na nowo. Hamulce już mówiłem, że też. Zostało to jak zawsze u Łukasza do wymiany, zostały tylko i wyłącznie opony. Jak dobrze wiecie, te koła w tych beczkowozach, jeżeli są troszeczkę mokrzejsze warunki na polach, jest bardziej wilgotno, to ten beczkowóz na tych kołach zarzyna się raz, dwa. Wielokrotnie tutaj siedziałem szóstką z pełną beczką. Nieraz wyciągałem ją kierowcem. I tutaj należałoby zastosować opony 550. Mam już przygotowane felgi, nawet kiedyś sobie dorobiłem sam felgi w tej dużej tokarce do właśnie tego beczkowozu, ale sprawa poległa na zakupie opon. A dlaczego poległa? Nie, że dlatego, że opony są drogie, tylko dlatego, że jak już było to wszystko prawie gotowe, przyszedł czas rozlewania. No i jak już zacząłem rozlewać, pierwsze moje rozlania robić, no to już te felgi zostały odłożone, już te koła zaczęły jechać, wszystko zaczęło jechać i po prostu zostały. Leżą te felgi przygotowane właśnie teraz. Już szukałem ostatnio właśnie tych opon, żeby je tutaj założyć. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie uda mi się je zamontować. No tu z tyłu jest założone oświetlenie robocze typu LED i oczywiście oświetlenie drogowe też jest LEDowe, ale no teraz widzicie, no jest to w trakcie pracy, tak więc no teraz na chwilę obecną nic nie widać. Przejdziemy dalej. Złącza i wylewka.
Tutaj w tym beczkowozie mam zastosowane złącze sterowane ręcznie do po prostu przelewania z beczkowozu i drugie złącze sterowane hydraulicznie bezpośrednio z ciągnika do otwierania zaworu i zamykania, aby podczas jazdy po prostu to robić i rozlewać za pomocą tej wylewki. Wylewka ta, która jest tutaj zastosowana, ona potrafi rozlewać na szerokość tak 16-14 metrów. Taka mniej więcej szerokość u niej występuje. To jeszcze też zależy od wiatru, no bo ponieważ wiecie jak jest bezwietrzna pogoda, on pięknie rozleje szeroko. Jak jest wiatr, no to już całkiem inaczej wygląda to rozlanie. Ale na moje warunki taka wylewka to jest dla mnie po prostu świat i ludzie. Złącza, które tutaj też mam, są to złącza sześciocalowe, czyli tak zwane 150. Tutaj mamy wąż, ponieważ no zastosowaliśmy takie rozmiary, aby szybko to wszystko się przelewało i napełnienie tej beczki bezpośrednio z cysterny zajmuje niecałą minutę. Tak więc no, najdłuższym całym procederem przy tej operacji rozlewania jest po prostu sam transport towaru o oddalonych ode mnie około tam 10 czy tam 20 kilometrów magazynów czy też lagun z takimi towarami. A za chwilę pokażę Wam, jak już to u mnie idzie. Tylko bezpośrednio z kabiny, ponieważ no, nie mam nikogo dzisiaj do nagrań.
A kiedy mamy towar już rozlany, siadamy w kierowca i orzemy. Przykrywamy to, bo te wymogi i te wszystkie przepisy oraz nosy wszystkich w okolicy, wiecie jak jest, bez komentarza. Próbny przejazd wykonany. Idę dokonać kilku drobnych korekt, a mianowicie wypłycić trochę tylne koło i trzeba przestawić trochę na ramionach kierowca, aby pług przechylił się w tą stronę, ponieważ za bardzo idzie na odkładnie i wtedy będzie wszystko grało. Tak jak widzieliście, składzik już zrobiony i w tym końcu pola ziemia, zobaczcie sami, jest ciężka. Tu już jest trzecia klasa w tym końcu. Tak jak delikatnie widać, jest takie wzniesienie. O, tam stoi szóstka daleko. Na wzniesieniu, od wzniesienia zaczyna się piach, a tu mamy trzecią klasę. I takie te pole jest. Należy jeszcze troszeczkę, tak jak widzieliście, skorygować ustawienie pierwszej skiby. Muszę przestawić po prostu tutaj na łańcuchu, aby skiba dosunęła się w tę stronę, aby lepiej zasypywała za kołem. I już elementy się wycierają. Ustawiamy i lecimy dalej.
No dobra. Prowadzenie jedną ręką, nagrywanie drugą. No jakoś to się udało. Jak widzicie. I co tu dużo więcej mówić. Tak jak widzicie, zanim cysterna obróci, ja to spokojnie wszystko zamknę tutaj, założę i po temacie. Następnie zostanie to doprawić, uwałować i siać kukurydzę. Tak więc taka to moja rola. Tak działam. Co do samych szczegółów jeszcze do uprawy kukurydzy, to już przy siewach opowiem o tych odmianach, opowiem o FAO, o tym wszystkim, bo teraz to zajmuję się samym przygotowaniem. Mam nadzieję, że materiał się podoba. Tak więc dzięki wszystkim. Cześć.